Sieradzki dworzec P K P ma już sto jedenaście lat. Po długim dwudziestoletnim oczekiwaniu został gruntownie wyremontowany. W sobotę dziewiętnastego października dworzec oficjalnie otwarto z udziałem prezydenta Sieradza i przedstawicieli P K P.
Dworzec P K P dla Sieradza jest wizytówką miasta. Dla tych wszystkich, którzy przejeżdżają tędy, e, którzy przejeżdżają pociągami, e, albo dobrze się kojarzymy, e, bo mamy ładny dworzec, albo się źle kojarzymy, bo mamy niezadbany dworzec. E, wiele lat ten dworzec miał dużo do, e, do, no, no, był, był słabo zadbany, powiem tak szczerze, a cieszy mnie bardzo, że w tej chwili ja doczekałem tego, że nasze wspólne zabiegi, w tym moje kilkuletnie, doprowadziły do tego remontu. To jest wizytówka miasta. To nawet nie chodzi o sam budynek, tylko również o jego otoczenie. Cieszy mnie bardzo, że również razem z dworcem, z budynkiem dworca zostały wyremontowane wszystkie ścieżki, place, również nowy, wyeksponowany nowy, przygotowany nowy parking, nawet ta zieleń przed budynkiem. Więc to dla nas jest bardzo ważne, a zwłaszcza, że dworzec został w, pomalowany w kolory miasta. To są kolory zbliżone do kolorów miasta. To też cieszy bardzo, bo to też znaczy dużo dla nas. To jest taka symbolika, która jest bardzo ważna w życiu, a miasto ma właśnie, właśnie podobne kolory.
A co konkretnie zostało wyremontowane?
To była kompleksowa modernizacja dworca. E, widzimy, że zmienił się zdecydowanie z zewnątrz, wymiana elewacji, zadaszenia. E, również wnętrze zyskało zupełnie nowy, e, nowy kształt, e, nowe instalacje e, elektryczna, kanalizacyjna. E, z, udało się zmodernizować również ten e, plac dookoła, dookoła dworca, miejsca parkingowe. E, jakby przy okazji w porozumieniu z innymi podmiotami, czyli z miastem, e, z, przeprowadziliśmy modernizację tego, tego placu oraz z drugiej strony z P K P Polskie Linie Kolejowe zmodernizowany został peron pierwszy.
Tak duży remont był sporym wyzwaniem, dlatego podróżni musieli uzbroić się w cierpliwość, czekając na taki efekt.
Rozpoczęliśmy ten remont w grudniu zeszłego roku, a, czyli dziesięć miesięcy i, i jest, jest wyremontowany kompleksowo dworzec. Kosztowało to nieco ponad dwa miliony złotych.
Co o odnowionym dworcu sądzą mieszkańcy Sieradza i podróżni?
No w porównaniu z poprzednim jest rzeczywiście dworzec przyjemniejszy dla pasażera i wpisuje się chyba dobrze w to, co robi się w Sieradzu w rewitalizacji Starego Miasta. Dobrze, że został też ten dworzec zrewitalizowany.
Bardzo ładny. Myślę, że to jest dwudziesty pierwszy wiek, który osiągnął tutaj właśnie Sieradz.
Dworzec ten znam od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, mieszkałem obok na P O W sześćdziesiąt jeden. W tych latach się urodziłem. Wielokrotnie tu przyjeżdżało bardzo dużo swego czasu pociągów, ale nigdy takiego wyglądu ten dworzec nie miał w chwili obecnej.
A jakie oczekiwania mają podróżujący pociągami P K P?
Żeby zawsze była, była, była czystość, tak? Żeby, bo ostatnio na starym dworcu była nieczysto i niechlujno, tak?
No, chciałoby się, żeby tutaj po prostu przechodziło dużo pociągów, żeby wróciły te czasy, kiedy pociąg za pociągiem właściwie przejeżdżał, kiedy wiecznie było tutaj pełno ludzi.
A ludzi przyciągnąć może to, że na sieradzkim dworcu P K P wiele się zmieniło i są nowe możliwości.
W tej chwili udostępniona jest, otwarta jest kasa biletowa, jest otwarty bar. Mamy już jednego najemcę na jedną z powierzchni komercyjnych, które tu posiadamy. Szukamy jeszcze najemcy na większą, na większą część oraz rozmawiamy z miastem w sprawie wykorzystania tej, tego lewego skrzydła budynku. Wydaje się to świetne miejsce dla jakiejś instytucji publicznej. Mamy pozytywne doświadczenia z innych dworców. Mogą się tam znaleźć świetlice, biblioteka. Ale tu jeszcze czekamy, jesteśmy otwarci na oferty. Zapraszamy.
Wyremontowany dworzec to jednak nie wszystko. Polskie Koleje Państwowe zostawiają jeszcze wiele do życzenia.
Do kolei, żeby punktualnie chodziła, żeby były czyste pociągi, tak jak ten dworzec, wtedy pasażer będzie miał komfort.
No, nowy dworzec jest na miarę dzisiejszych czasów, tylko że koleje już nie są na miarę dzisiejszych czasów. Odjechała cała Europa, kolej, która, która porusza się z prędkością pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, dziś nie ma szans bytu. Jeśli się kolej nie zwiększy prze-, przejazdów, to po prostu y, będzie śladowym tylko przewoźnikiem pasażerskim, ponieważ istnieje wiele konkurencyjnych środków. Dla mnie kolej jest to najpoważniejszy mój przewoźnik mojego życia. Ja koleją z tego dworca, to jak podliczyłem, objechałem równik i nawet więcej. Tylko że wtedy to były inne czasy. Słaby dworzec, lepsze koleje. Dziś mamy dwa tysiące trzynasty rok. Ten dworzec istnieje już sto dziesięć lat, prawie sto dziesięć lat, z tym, że prędkości wtedy jakie były, to dziś są takie same. A w tym czasie świat poszedł do przodu, Europa poszła do przodu, pasażerowie opuścili, zrezygnowali z wielu po prostu przejazdów, gdyż one są czasowo nie do zaakceptowania.